Konsultacje paktu dla regionów wschodniej granicy Unii Europejskiej skłoniły zarząd Suwalskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej do zaprezentowania swego stanowiska. Polska Strefa Inwestycji w województwie podlaskim idealnie wpasowuje się w obszar, jaki ma być objęty nowymi instrumentami wsparcia. Te mają na celu zwiększenie szeroko pojętej odporności na negatywne czynniki rzutujące na wyniki gospodarcze. Poszukiwany model w ocenie Cezarego Cieślukowskiego, prezesa zarządu Suwalskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, winien nie tylko skompensować negatywne skutki trudnego sąsiedztwa, ale też trwale wzmocnić ten obszar pod względem gospodarczym. Zamknięte granice, ograniczone rynki zbytu, wysokie koszty zabezpieczeń, uwarunkowania logistyczne, deficyty zawodów technicznych, daleko idące skutki działań dezinformacyjnych to tylko niektóre problemy, z jakimi zmaga się region. Zdaniem Cieślukowskiego
Strefa może odegrać rolę operatora środków zewnętrznych, które w ramach paktu kierowane byłyby na działalność, na wsparcie przedsiębiorców i działalności gospodarczej. Ta rola operatora sprowadzałaby się do tego, żebyśmy byli takim one window, jednym oknem, w którym przedsiębiorca mógłby otrzymać różne formy wsparcia. Dzisiaj udzielamy przede wszystkim decyzji o wsparciu, które skutkują ulgami inwestycyjnymi w podatku dochodowym, PIT lub CIT. Ewentualnie pomagamy czy sprzedajemy, dzierżawimy nieruchomości. Natomiast w ramach środków, które pochodziłyby z instrumentu opartego o pakt, moglibyśmy dodatkowo oferować granty, które mogły być dedykowane na takie przedsięwzięcia, które dotyczą chociażby cyberbezpieczeństwa w przedsiębiorstwach, a wiemy, że w tej chwili mamy już setki, tysiące ataków hakerskich i wymaga to poprawy. Mogły być dedykowane na oczywiście inwestycje, które są związane ze zmianą profilu produkcji, z poszukiwaniem nowych rynków zbytu, z też przygotowaniem kadr dla przedsiębiorców. Tutaj widzimy możliwości takie jak powstawanie centrów umiejętności czy rozwój kształcenia dualnego. Też mamy silne sygnały o tym, że potrzebne jest wsparcie w zakresie rozbudowy zaplecza energetycznego w przedsiębiorstwach, czyli własnej zielonej energii. To też przyjmujemy jako sygnał, który wymaga wsparcia. No i działania, które pozwolą przedsiębiorcom przede wszystkim zrekompensować te straty, które ponieśli w związku z zamknięciem de facto granicy z Białorusią i z Rosją.
pomysł zdaje się być spójny, a jednocześnie daje szansę na to, że po wygaszeniu działalności specjalnych stref ekonomicznych Możliwe byłoby przy sprzyjającym scenariuszu wykorzystanie potencjału budowanego tu od kilku dziesięcioleci.
Zadeklarowaliśmy gotowość, nazwijmy to organizacyjną, czyli kadrową i finansową, bo mamy tutaj swoje zaplecze rozbudowane, zresztą budowane przez 30 lat. No i czekamy na odpowiedź. Oczywiście jest to pewien etap, bo ten pakt jeszcze po etapie konsultacji będzie zaproponowany jako instrument dopiero, tak jak dopiero już w listopadzie bieżącego roku, tak jak zapowiedziała Komisja Europejska. W międzyczasie odbędzie się jeszcze Forum Spójności w Białymstoku 28 października, gdzie będę chciał jako prezes strefy zaprezentować elementy tego naszej propozycji, naszej oferty.
Cezary Cieślukowski liczy, że pomysł sprosta oczekiwaniom resortu finansów i funduszy. Przeprofilowanie stref bez utraty potencjału ich personelu to spore koncepcyjne wyzwanie. Do pomysłu z zainteresowaniem odniósł się minister finansów i gospodarki Andrzej Domański, który odwiedził strefę w minionym tygodniu, uważa prezes Cieślukowski. Jak twierdzi, nie bez znaczenia były przedstawione konkretne wyliczenia.
To nie była taka rozmowa o gruszkach na wierzbie, tylko pokazanie konkretnych działań i również pewnych wskaźników, które chcielibyśmy osiągnąć. No, ilość przedsiębiorstw też została wsparta, wartość wsparcia, wartość efektów w postaci zabezpieczenia chociażby przed właśnie tymi atakami hakerskimi, ilość inwestycji w energetykę odnawialną, ilość osób przeszkolonych. Także mamy tu konkretne wskaźniki, które możemy zaproponować. Wszystko będzie zależało od wielkości środków, jakimi będziemy dysponować potencjalnie. Z moich wyliczeń i jakby obserwacji programów unijnych, w których mam już niejakie doświadczenie, wynika, że program czy instrument oparty o pakt może mieć wartość od 8 do gdzieś 15 miliardów euro dla całego obszaru. Mówimy tutaj o obszarze granicznym od Finlandii przez kraje bałtyckie do Polski. No i z tego województwo podlaskie myślę, że może liczyć na około 10%, także byłyby to poważne kwoty, tak? Prawie podobne do naszego programu regionalnego w ostatnim czasie, więc jest tutaj o co walczyć.